Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Agata Witkowska, Instytut Verba Veritatis. Proszę Państwa, dzisiaj gościmy prawie w studio <laughs> panią Natalię Nitek-Płażyńską. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Bardzo dziękuję, że znalazła Pani dla nas czas. Pani sprawa jest dosyć znana, niestety. Jest to sprawa mocno uderzająca w naszą polskość, uderzająca w historię dwóch narodów, Polski i Niemiec. Pani Natalio, czy mogłaby Pani w kilku słowach przypomnieć nam, jak to się stało, dlaczego Pani i Pani pracodawca spotkaliście się w sądzie?
Pani redaktor, ta właśnie bulwersująca sprawa miała swój początek, kiedy zaczęłam pracować w firmie Post Systems, która należy ta firma do Hansa G. To był rok 2015. Ja jako pracownica, jako project manager miałam niejednokrotnie, a właściwie praktycznie prawie że codziennie okazję słuchać w opowieści swojego pracodawcy o tym, jak nas Polaków nienawidzi, co by z nami robił, a robiłby straszne i okrutne rzeczy, bo nawiązywał wprost do nazizmu, do hitleryzmu, mówił, że pozabijałby Polaków z ogromną przyjemnością, jakby tylko dostał broń do rąk. No i w związku z tym, że moje rozmowy, moje tłumaczenia, prośby, dyskusje, przekonywanie, przedstawianie argumentów nic nie dawały, no postanowiłam pójść z tą sprawą do sądu, a zdawałam sobie sprawę z tego, że no będzie mi trudno to udowodnić, bo widziałam, że inni pracownicy firmy Post Systems kładli po sobie uszy, udawali, że nic się złego nie dzieje, więc wiedziałam, że muszę mieć jakiś twardy, niezbity dowód, a takim dowodem właśnie byłoby nagranie. Stąd też właśnie nagrałam swojego szefa, który właśnie dopuszczał się tego typu zachowań i cała sprawa się od tego rozpoczęła, tak? Ona też ujrzała światło dzienne, opinia publiczna miała okazję z tą sprawą się zapoznać, no i właśnie bardzo mocno zbulwersować i to nie tylko tym, co robił Niemiec, ale też tym, co potem zrobiły polskie sądy.
Pani Natalio, doprecyzujmy, bo już na wstępie brzmi to nieprawdopodobnie. Nieprawdopodobny jest fakt, że pracodawca pochodzenia niemieckiego odzywa się w ten sposób do swoich pracowników. Kimkolwiek by nie byli, jakiej narodowości by nie byli, bulwersuje fakt jednak, że mając za sobą taką trudną historię, pracodawca z pochodzenia Niemiec odzywa się tak do swoich pracowników Polaków, wiedząc, że ten sposób traktowania, że szerzenie faszyzmu jest karany. Czy rzecz dzieje się w Polsce? Czy państwo wszyscy pracujecie na terenie Polski?
Tak, właśnie. To jest właśnie przerażające, tak, że Niemiec, człowiek, który, no on wtedy miał lat 50, człowiek, który no, powinien mieć jakąś elementarną wiedzę i on ją miał, tak, wiedział, co Niemcy zrobili Polakom. Tyle, że jego percepcja, jego ocena tego właśnie zjawiska i tej historii była bardzo pozytywna. No, odzywał się z tym nazistowskim sentymentem i to się niestety działo w Polsce wśród moich współpracowników, którzy też są Polakami. No i właśnie fakt jest taki, że ja jedyna jako jego pracownica spośród kilkudziesięciu osób miałam tą odwagę, żeby się stawiać i dyskutować, przedstawiać kontrargumenty, ale on po prostu mówił, że my Polacy jesteśmy dla niego tanią siłą roboczą i po prostu w Polsce łatwiej robi mu się biznes, a że kładziemy po sobie uszy, no to chyba jeszcze bardziej dawało mu, to był taki zapalnik, takie poczucie bezkarności, że może sobie robić co chce, no bo na pochyłe drzewo to każda koza wskoczy, prawda?
Niewiarygodne jest to, co pani mówi. Ciężko uwierzyć, że może dochodzić do takiego regularnego naginania prawa w tak radykalny i nieukrywany dla nikogo sposób. Sprawa, tak jak pani powiedziała, trafiła do sądu. Sprawa toczyła się w sądzie pierwszej i drugiej instancji. Teraz sprawa jest w sądzie kasacyjnym, czeka na swoje rozstrzygnięcie. Niczym dziwnym nie jest to, że pani pracodawca został ukarany. Tylko jak został ukarany i dlaczego pani również została ukarana?
<laughs> Pani redaktor, ja bym tutaj chciała powiedzieć, że nawet nie do końca powinniśmy to odbierać jako karę, bo jakby nie patrzeć, to Hans G., biorąc pod uwagę fakt, że w postępowaniu cywilnym finalnie okazało się, że ma zapłacić tylko 10 tysięcy złotych, gdzie ja mam zapłacić 10 tysięcy złotych za to, że go nagrałam, plus ponad 7 tysięcy kosztów postępowania sądowego, to można byłoby śmiało powiedzieć, że pani sędzia Zwierzyńska, która właśnie orzekała w sądzie apelacyjnym w postępowaniu cywilnym, wyceniła wręcz taką rozrywkę dla niemieckiego nazisty, dla człowieka, który zwie się nazistą i właśnie ma ten sentyment nazistowski, taką rozrywkę atakowania Polaków na 10 tysięcy. No bo co to dla Niemca, który w Polsce ma wydatki, tak, no bo tutaj ma polskich pracowników, ale sprzedaje swoje produkty na rynek niemiecki, czyli zarobki ma typowo europejskie, zachodnioeuropejskie, wydatki polskie. No co to jest te 10 tysięcy, tak? Czyli można byłoby śmiało powiedzieć, że Inni ludzie, którzy czują się nazistami, wielbią Hitlera, za 10 tysięcy złotych mogą przyjechać i sponiewierać Polaków, a sąd polski w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej tak naprawdę tak spłaszczy ich winę, że daleko bardziej ukarze człowieka, który przyłapał na przestępstwie. No bo nie ukrywajmy, Hans G. też jest przestępcą, bo w postępowaniu karnym został uznany winnym znieważania pracowników właśnie na takim tle narodowościowym.
Pani Natalio, ja przypomnę, że pani ubiegała się o 150 tysięcy zadośćuczynienia. Dlaczego ta kara została wymierzona, czy to zobowiązanie zostało wymierzone na 10 tysięcy złotych, kiedy ubiegała się pani o 150 tysięcy? To jest ogromna różnica. I jak to możliwe, że polski sąd, polska prokuratura w obronie polskiego obywatela ze 150 tysięcy, jakie było uzasadnienie, że ta kwota była tak niewielka?
No to może właśnie zacznijmy od tego takiego zarzewia całej tej sprawy, bo ja wnioskowałam o 150 tysięcy złotych, które miało być wpłacone na Muzeum Piaśnickie, a <laughs> miejsce, gdzie to właśnie na początku II wojny światowej Niemcy przeprowadzili akcję Inteligencja, gdzie zabili kilkanaście tysięcy Polaków. No dla mnie jest sprawa bardzo symboliczna i wręcz miała mieć też wymiar edukacyjny. No i właśnie w sądzie w pierwszej instancji, w postępowaniu cywilnym, sędzia Kowalski orzekł, że to odszkodowanie będzie miało wynosić 50 tysięcy złotych. I ja rozumiem, że takie odszkodowania zawsze są obniżane, że taka jest praktyka w Polsce. W pełni się z tym już zgodziłam, bo treść przeprosin była bardzo odpowiednia, tak? To znaczy ona dotykała tego pierwiastka, który dla mnie był najważniejszy, czyli godności Polaka i tej trudnej relacji w związku z historią polsko-niemiecką. No bo jakby nie ukrywać, cała awantura właśnie rozpętała się o tą historię, tak? O to uwielbienie do tych strasznych kart historii Niemiec ze strony mojego pracodawcy. No i właśnie w postępowaniu apelacyjnym, w sądzie apelacyjnym pani sędzia Zwierzyńska orzekła zupełnie o 180 stopni inaczej, no bo orzekła, że Hans G. ma zapłacić tylko 10 tysięcy złotych na to Muzeum Piaśnickie i ma mnie przeprosić, ale w taki sposób, że ja tego nawet za przeprosiny nie uznaję, bo treść tego dokumentu jest tak nijaka, takim laniem wody, nie, w ogóle wykasowano ten pierwiastek historyczny.
Pani Natalio,
Tak jak wspomniałam, najważniejszy.
przepraszam, że przerwę, ale tutaj Z jednego konfliktu dotyczącego antypolonizmu, gdzie obywatel Niemiec obraża, propaguje nazizm wobec obywateli Polski.
Tak, słucham?
Z tego jednego konfliktu rodzą nam się, mamy dwie teraz sprawy wyjątkowe i problematyczne, mianowicie jeszcze wyrok polskiego sądu. Kiedy mówi pani, że w pierwszej instancji sąd, pani zgadza się z tym wyrokiem, z uzasadnieniem wyroku, z przeprosinami, które miały zrekompensować całą sytuację, z odszkodowaniem. Sąd w drugiej instancji całkowicie można powiedzieć, że występuje przeciwko pani? Polski sąd.
Ja to tak odbieram, pani redaktor, bo tutaj muszę właśnie dokończyć, tak żeby nasi widzowie mieli pełen obraz, bo nie dość, że te przeprosiny są okrojone z tego trzonu, z tej najważniejszej części, nie dość, że Hans G. ma zapłacić tylko 10 tysięcy, to jeszcze ja mam zapłacić dla niego 10 tysięcy, właściwie na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy 10 tysięcy za to, że według sędzi Zwierzyńskiej zachowałam się niegodnie, takie słowo padło, niegodnie, ponieważ nadużyłam naturalnego zaufania ze strony swojego pracodawcy, przez to, że go nagrałam w trakcie, kiedy popełniał to przestępstwo. I ponad 7 tysięcy złotych jeszcze mam wpłacić jako pokrycie kosztów postępowania sądowego, czyli to ja, jeżeli chodzi o te kwestie sądowe, finansowe, jestem daleko bardziej ukarana. I jeszcze dodatkowo sędzia Zwierzyńska dodała, że mam przeprosić Hansa G. na łamach moich mediów społecznościowych, tak aby te wpisy z przeprosinami były widoczne przez 30 dni, zaś jego przeprosiny miały mieć tylko formę takiego prywatnego listu. Jakby nie patrzeć, to pani sędzia Zwierzyńska, sędzia, która myślę, że w Polsce była edukowana w języku polskim, z polskich podręczników, orzeka z godłem Rzeczypospolitej Polskiej za plecami, z ciężkim łańcuchem na szyi, na którym też widnieje właśnie ten orzeł. A niestety ten wyrok jest sprzeczny i z logiką, i z polską racją stanu, no bo co można powiedzieć dzisiaj po tej całej sprawie? Że byle Niemiec może przyjechać do Polski, nas po kątach Polaków rozstawiać, mówi, żeby nas pozabijał, że chciałby, żeby Hitler wrócił, zapłaci marne 10 tysięcy złotych, no to co to jest? I jeszcze do tego jego pracownica, która przyłapała go na przestępstwie, będzie ścigana przez te sądy, bo mamy tutaj dalszą kontynuację. Dopowiem, że przez to, że ja nie przeprosiłam Hansa G., od razu to zapowiadałam, że moja godność Polki mi nie pozwoli na to, żeby takiego człowieka przepraszać i nie wykonam wyroku tego sądu. Ja złożyłam skargę kasacyjną do Sądu Najwyższego. Teraz właśnie jesteśmy w trakcie tego postępowania w Sądzie Najwyższym, ale dodajmy, że od razu pojawiło się u mnie pismo ze strony właśnie sądu, że z racji tego, że ja nie przepraszam, to nałożona jest na mnie kara kolejne 10 tysięcy złotych plus w każdej chwili może pojawić się u mnie policja i zaprosić mnie do aresztu, że mam odbyć karę aresztu za nieprzeproszenie Hansa G. Więc jak się mają czuć wszelkie ofiary ataków, przestępstwa w takiej sytuacji?
Pani Natalia. Tak, ja tutaj <laughs> chciałabym też skoncentrować się na tym Pani uporze i na tym, jak Pani broni też nie tylko siebie w tej chwili, ale jak Pani broni polskiej historii, jak Pani walczy z antypolonizmem jako społecznik. I chciałabym się skoncentrować też na tym, że powiedziała, że deklaruje Pani, że nie zadośćuczyni w kwocie 10 tysięcy, że jakby jest Pani zdeterminowana.
Ani nie przepraszam.
Tak. Jest Pani zdeterminowana jakby dalej kontynuować swoją walkę, ale chciałabym jeszcze zapytać o jedną rzecz. Mamy tutaj wchodzimy w takie bardzo, na taką bardzo delikatną sferę relacji właśnie pomiędzy Polską a Niemcami, dialogiem, który jest może i biznesowo, gospodarczo coraz łatwiejszy, coraz lepiej nam się ze sobą pracują. Natomiast no, te treści historyczne cały czas wzbudzają we wszystkich dreszcze emocji. I tu dochodzi do takiej sytuacji. Czy myśli Pani, że ten antypolonizm, jakby czy on rozkwita, czy może rozkwita za dużo powiedziane, ale dlaczego jakby cały czas obywatele Niemiec, no mamy tutaj taki bardzo jaskrawy przykład, nie możemy, tutaj nie ma słowa obrony dla tego wydarzenia, on jest taki bardzo jaskrawy. Czy to mocno jest podsycane historią? Czy jest jakieś rozwiązanie na to, żeby do takich zjawisk nie dochodziło?
Pani redaktor, samo zjawisko antypolonizmu myślę, że jest sporym problemem. Ono faktycznie istnieje i to hasło antypolonizm tak przedziera się przez tą świadomość w Polsce i poza jej granicami, bo nie tylko ja byłam ofiarą, świadkiem takiego antypolonizmu, ale wielu z nas styka się z nią w trakcie współpracy z obywatelami innych krajów w Polsce, a także poza granicami Polski.
Myślę, że jesteśmy właśnie w odpowiednim momencie, żeby też upominać się po pierwsze o sprawiedliwe osądzanie historii i sprawiedliwe mówienie o tej historii, bo nie ma co ukrywać, jesteśmy, czy widzimy to na bieżąco, jak chociażby ze strony Niemiec ta historia jest w taki perfidny sposób fałszowana i sam Hans G. jako taki jeden z elementów, ja bym nawet to go nazwała pożytecznym idiotą, tak, w tej całej sprawie, bo nie uważam, żeby był jakimś agentem, <laughs> ale po prostu jest takim małym trybikiem, który dał się wciągnąć w tą taką chorą machinę przekłamywania historii i dawania poczucia jednemu narodowi, że jest ponad drugim, no bo jest bogatszy, tak, bo na przykład wzbogacił się na naszej krzywdzie i że może to kontynuować. A tak to nie jest prawda, nie powinniśmy na to pozwalać i ja mam takie poczucie, że w całej tej sprawie właśnie zachowałam się tak, jak trzeba było się zachować, bo powinniśmy twardo stawać i pokazywać, że no, mamy swoją godność, wiemy, jak ta historia naprawdę wyglądała i chociaż przez wiele lat w Polsce mieliśmy do czynienia też z taką propagandą wstydu, tak? Polityką wzniecania wśród Polaków wstydu, że jesteśmy gorsi, jakichś takiego poczucia bycia, nie wiem, biedniejszym kuzynem ze wschodu w stosunku do innych krajów europejskich, to absolutnie nie powinniśmy mieć takiego poczucia. Jesteśmy bardzo dobrze wyedukowanym narodem, bardzo zaradnym, bardzo z taką pełnią solidarności, z piękną historią, bo nie mamy żadnych epizodów, nie wiem, atakowania innych narodów, chęci zniewolenia innych narodów. To my właśnie sialiśmy taką myśl współpracy z innymi i takiego pokojowego współistnienia po to, aby się wspólnie bogacić. Stąd też nie możemy dalej na to pozwalać, żeby ktoś próbował wmówić nam, że jesteśmy gorsi i że można nas tak traktować właśnie, jak to zrobił Hans G. Problemem właśnie w tej sprawie są chociażby polskie sądy. No i oczywiście mamy tutaj przykład pierwszej instancji sędzi Kowalskiego, który jest moim zdaniem świetnym sędzią, bo on właśnie wykazał się nie tylko zrozumieniem litery prawa i takiej logiki oraz sprawiedliwości, ale także tych trudnych relacji polsko-niemieckich, jak w swoim orzeczeniu świetnie w uzasadnieniu wyroku opisywał te trudne relacje. Sama się z niego wiele nauczyłam. Tak mamy z drugiej strony sąd apelacyjny i sędzię Zwierzyńską, gdzie widzimy naprawdę absolutną, ja bym to nazwała indolencję, brak <laughs> zrozumienia czegokolwiek i niechęć do zrozumienia, chęć w ogóle jakiegoś kreowania nowej, fikcyjnej, zakłamanej rzeczywistości. I to jest problem. W sensie Polska będzie mogła dalej bogacić się i być coraz silniejsza, jeżeli będziemy mieli też sprawiedliwe sądy, które będą orzekały zgodnie z polską racją stanu.
Tak, czyli jeszcze zahaczyłyśmy o reformę sądownictwa, która Pani sprawa absolutnie jest dowodem znowu na to, że ta reforma jest potrzebna, ona powinna być skuteczna, tak? Dwa rozbieżne wyroki w sądzie pierwszej instancji, w sądzie drugiej instancji. Pani Natalio, bardzo Pani dziękuję za to, że znalazła Pani dla nas czas. Pani sprawa jest wielowątkowa, wieloaspektowa, bo mamy i element historyczny, i antypolonizm, który jest, bądź którego nie ma, jak niektórzy mówią. Mamy kwestię sądownictwa, wiele czynników, które składa się na to, na pozytywne rozwiązanie tej sprawy. My Pani bardzo mocno kibicujemy. Wierzymy, że sąd trzeciej instancji wyda wyrok taki, jaki powinien być wydany, by zostaną osądzone działania na niekorzyść Polaków, na działania, które absolutnie przejawiają dyskryminację i są działaniami absolutnie antypolskości. Więc kibicujemy, będziemy śledzić Pani historię. Życzymy wszystkiego dobrego i bardzo dziękujemy za to, że znalazła Pani dla nas czas.
Bardzo dziękuję za te życzenia i no, wytrwale <laughs> wojuję o to, żebyśmy dalej mogli czuć się jak u siebie po prostu, żeby byle kto nas tutaj nie przestawiał po kątach.
Dziękujemy bardzo. Żegnam się z Państwem.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia. Żegnam się z Państwem. Dziękuję za to, że jesteście Państwo z nami i zapraszam na kolejne wydanie.